Witam serdecznie, z tej strony TransdimensionalOne. Moi drodzy, dzisiaj czeka nas wstęp fabularny do naszej rozgrywki Aurora cztery X Fundacją AEGIS oraz kilka informacji e, technicznych. Pierwsze trzy odcinki rzeczonej rozgrywki są odcinkami przygotowawczymi, że tak to ujmę. Zostaną one inaczej nazywane, będzie to odcinek P zero, P jeden, P dwa i P trzy. Odcinek czwarty zostanie nazwany odcinkiem pierwszym właściwym, czyli odcinkiem zero jeden. I w tym odcinku rozpocznie się właściwa rozgrywka. Jeżeli chodzi o fabułę, streszczę te wszystkie informacje, które pojawiły się w ramach rozgrywki przygotowawczej, prawda, tych pierwszych odcinków i doprecyzuję je. Jesteście na świecie nowym, nowej kolonii. Nie za bardzo pamiętacie, jak się tutaj znaleźliście, ale jest to mało istotne. Jesteście osobami, które posiadają fach w ręku, które były członkami cywilizacji technicznej. W waszej linii czasu ludzkość podbiła swój układ planetarny, prawda, układ słoneczny i zwyczajnie byliście osobami chętnymi, aby partycypować w projekcie kolonizacji. Z dziwnego powodu nie budzicie się, prawda, na okręcie kolonizacyjnym, tylko budzicie się już na przygotowanej, gotowej kolonii, znajdując się zwyczajnie w swoich miejscach pracy. Z istotnych aspektów istnieją dwie frakcje poza jak gdyby samym rządem, zarządem Fundacji AEGIS. Jedna z tych frakcji to jest korporacja S C I Corporation, która zarządzana przez Marię Skłodowską, tak ta osoba zdecydowała się nazywać, monopolizuje cywilne, cywilny sektor badań i stara się skonsolidować siły, aby stworzyć własną frakcję na poziomie ekonomicznym i gospodarczym. Zaś dodatkowo Stowarzyszenie Admirałów Safa stara się skonsolidować całą władzę militarną we własnych rękach. To stowarzyszenie jest zarządzane przez Marcina Lewandowskiego. Jak zgadliście, są to instytucje stworzone przez was właśnie, przez obserwatorów, przez osoby, które uczestniczą razem ze mną w tej rozgrywce. Ma być to rozgrywka kooperacyjna. Ja pełnię tutaj bardziej funkcję mistrza gry, który kieruje, prawda, tym domyślnym rządem Fundacji AEGIS, ale to wy razem z innymi swoimi towarzyszami, prawda, innymi obserwatorami możecie wspólnie kierować losami całej tej um, ekspedycji, prawda, całej tej kolonii, całej Fundacji AEGIS. I na przestrzeni kolejnych elementów, kolejnych, prawda, punktów w czasie będę wyjaśniał, czym takim jest Fundacja AEGIS, czemu nie macie wspomnień, jak tutaj dotarliście i gdzie konkretnie się znajdujecie.
To było na tyle tego najistotniejszego wstępu, a teraz odrobinkę smaczków, bo tych smaczków tutaj mm, faktycznie odrobinkę jest. Przyjrzyjmy się temu, gdzie się znajdujemy. Znajdujemy się w układzie poczwórnym. Mamy cztery gwiazdy. Dwie z nich emitują światło w spektrum białym. Można powiedzieć, to jest bardzo złe określenie, bardzo prymitywne. Po prostu światło widziane, które jest przez nie emitowane, jest białe. Widzimy, że są to gwiazdy naprawdę bardzo jaskrawe względem naszego Słońca, gdzie porównując orbity możemy zobaczyć, że mniej więcej orbita, prawda, nie będącego planetą już pewnego ciała niebieskiego jest, zawiera się w tym układzie właśnie poczwórnym. Możecie sobie wyobrazić, jak jaskrawymi są te gwiazdy z powierzchni, z powierzchni naszej planety. Ponieważ żyjemy sobie na świecie, który jest mało poetycko nazwany Xi Scorpii D dwa. Czy jest to druga gwiazda, przepraszam, druga planeta czwartej gwiazdy tego układu poczwórnego. Jest to planeta, która została nieznacznie terraformowana. Ona i tak w pierwotnym swoim kształcie była idealna do zamieszkania, tylko że była, średnia temperatura na niej była o dwadzieścia stopni wyższa. Jest to planeta, która niczym nasz Księżyc dookoła Ziemi zawsze jest skierowana w tą samą stronę względem swojej gwiazdy. Dzień i rok trwają tutaj tyle samo, osiemdziesiąt siedem dni. Ale tak jak w większości sci-fi, prawda, możecie sobie... W większości sci-fi, jeżeli planeta jest, nie rotuje z większą szybkością niż jej obrót dookoła rodzimej gwiazdy, no to zazwyczaj, prawda, ta strona zwrócona w stronę gwiazdy jest absolutnie spalona, ta strona zwrócona w stronę pustki kosmosu jest absolutnym pustkowiem lodowatym, zimnym i można żyć tylko na drobnym pasie, prawda, na którym panuje wieczny wschód łamany na zachód słońca. Ale ten świat jest jeszcze dziwniejszy, ponieważ gwiazda, dookoła, dookoła której krąży, jest tak dużo mniej, tak dużo mniej energii niż Słońce generuje. Zobaczcie, ma zero przecinek szesnaście jasności naszej gwiazdy i emituje to światło, które pada na planetę, ma delikatne pomarańczowe zabarwienie.
A więc ze względu na to, że jest to tak słaba, w cudzysłowie słaba, po prostu tak mało energii emituje ta gwiazda, to strona, w, która jest strona planety, która jest zwrócona w stronę tą gwiazd, tej gwiazdy, otrzymuje wystarczająco energii, aby było tam odrobinkę ciepło, prawda, odrobinkę za ciepło, a dało się tam przetrwać, czyli cała połowa gwiazdy, połowa tej planety nadaje się do zamieszkania. Z kolei ta druga połowa nadaje, praktycznie nadaje się do zamieszkania, ale nie dlatego, że jest tam za zimno. Je, dlatego, że panują tam ekstremalnie odmienne temperatury. Zobaczmy, jak wygląda orbita. Jeżeli zawsze ta jedna strona planety jest skierowana w stronę gwiazdy rodzimej, to ta druga strona planety jest skierowana przez połowę czasu w stronę trzech innych gwiazd, które są znacznie, mm, znacznie potężniejsze od naszego nawet własnego Słońca. Więc to promieniowanie, które dociera do tej połowy mm, planety, jest jeszcze znaczniejsze i również temperatura na niej jest większa. Oczywiście to wszystko mówię, prawda, jako osoba nie posiadająca dogłębnej wiedzy z zakresu astronomii, jest to bardziej intuicyjna, podstawowa wiedza ogólna, prawda, z zakresu science fiction, ale taka jest moja interpretacja tutaj. Więc przez połowę czasu, prawda, ta druga połowa naszej planety jest zalewana promieniowaniem, prawda, tych trzech innych gwiazd, a przez połowę czasu jest właśnie skierowana w stronę pustki kosmosu. Więc albo panują tam olbrzymie temperatury na plusie, albo, prawda, na minusie. Więc tylko połowa planety jak gdyby nadaje się do zamieszkania. Oczywiście jest też spory pas, prawda, na którym panują dość nieprzyjemne warunki atmosferyczne, ponieważ hulają bardzo potężne wiatry, prawda, kiedy te temperatury próbują się wyrównać między półkulami. Dodatkowo, żeby nie było za mało, prawda, tego typu atrakcji, nie dość, że jest to świat w absolutnie dziwacznej sytuacji właśnie, jeżeli chodzi o jego kosmiczne otoczenie, to jeszcze jego atmosfera jest intrygująca, bo zawiera w sobie neon, prawda, gaz szlachetny. Więc w przypadku burz um, mamy na niebie jeszcze dodatkowe show, mamy poświatę, prawda, tego neonu, który um, w silnym polu elektrycznym jest tutaj pobudzany i emituje, tak jak w neonach, prawda, światło o różnoitej kolorystyce, zależnie, prawda, od stężenia atmosfery. Tego nie wiem dokładnie, prawda, z własnej perspektywy, jakie to są kolory, ale wasi bohaterowie mogą sobie wyobrazić, zobaczyć to na żywo. Wiem, że to są tylko takie smaczki, prawda, dlatego tym kończę nasze nagranie. Początek był dużo istotniejszy, jeżeli zostaliście ze mną do końca, to bardzo mnie to cieszy. A teraz zamykamy ten wstęp fabularny i rozpoczynamy. Będę nagrywał pierwszy odcinek. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w odcinku właściwym pierwszym. Hej, hej!